Dwa, dwa, cztery, dwa, dwa, cztery, takie dzisiaj są numery.
Fuck this.
Ja pierdolę.
Randka w ciemno opowiada prawdziwą historię seryjnego mordercy, niejakiego Rodneya Alcala, który w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym wystąpił jako uczestnik telewizyjnego show zwanego Dating Game, a u nas ten format znany jest oczywiście jako Randka w ciemno. Ale poza pokazywaniem Rodneya, naszą główną bohaterką będzie niejaka Shirley, młoda, aspirująca aktorka, która z powodu braku jakiegoś zainteresowania na rynku filmowym właśnie bierze udział jako uczestniczka Randki w ciemno. Ona wybiera, a po drugiej stronie wachlarza między innymi jest właśnie seryjny morderca. Ona oczywiście o tym nie wie. I w rolę Shirley wciela się tutaj Anna Kendrick, która jest zarazem reżyserką tego filmu i jest to jej reżyserski debiut. I film ma w ogóle bardzo mocny początek. Bardzo mnie ten początek wkręcił. E, przez to, że film, e, chociaż jest reklamowany Anną Kendrick i całą tą sytuacją podczas teleturnieju Randka w ciemno, e, powiedzmy programu randkowego, nie wiem jak to nazwać, e, tego programu telewizyjnego, to jednak w bardzo dużej mierze skupiamy się na tym e, bohaterze, na tej postaci mordercy. E, no i właśnie ta pierwsza scena w taki, no, mocny, dosadny sposób pokazuje, z jakim tonem tu będziemy mieli do czynienia, jak reżyserka w ogóle podeszła do tego filmu, e, bo to jest ciekawe, bo ten film można by odbierać po części jak taką dziwaczną komedię romantyczną, w sensie takim, że no wiecie, tutaj nie będzie za bardzo happy endów i tak dalej, jest to film oparty na faktach o seryjnym mordercy, ale w niektórych momentach, kiedy ten morderca poznaje swoje ofiary, kusi je jakby, wiecie, po prostu się z nimi zaprzyjaźnia i tak dalej, no wygląda to jak w komedii romantycznej, a że później wszystko się zmienia po prostu w walkę o życie, to trudno. Ale y, zrobił ten na mnie począteczek naprawdę bardzo e, fajne wrażenie i od razu mnie nastroił na to, jak ten film e, będzie prowadzony, z kilkoma, że tak powiem, twistami, jeżeli chodzi o kolejność, chronologię wydarzeń na ekranie.
I never hide who I am.
Did you get the shot?
Postać Anny Kendrick, postać dziewczyny, która kojarzy się chyba głównie z serią Pitch Perfect. No powiem wam, że zdziwiłem się. Oczywiście jest to dla mnie zrozumiałe, że ten film jest nią reklamowany, bo to ona jest najbardziej znaną jakby twarzą w tym filmie, więc reklamowanie nią tego filmu no jest z marketingowego punktu widzenia jak najbardziej zrozumiałe. Natomiast ona jest w pewnym sensie główną bohaterką tego filmu. Spędzamy z jej bohaterką też sporo czasu. Dowiadujemy się, kim jest, co robi, że jest aspirującą aktorką, ale nie może za bardzo znaleźć roboty, więc dostaje gdzieś tam tą propozycję, żeby być uczestniczką Randki w ciemno, jako ta wybierająca właśnie po tej stronie wachlarzu i że ona będzie tą wybierającą, ale to tak naprawdę jest dla niej rola do odegrania. Ona nie szuka tam, wiecie, partnera, miłości i tak dalej, jakby ten program mógł sugerować. Ona jest tylko podstawioną jakby e, dziewczyną e, do tego całego show. Ale Anna Kendrick, e, jako że jest i powiedzmy główną gwiazdą, nazwijmy to, i reżyserką, e, właśnie pozwoliła innym aktorom, a zwłaszcza temu aktorowi, który wciela się tutaj właśnie w mordercę, jemu wybrzmieć, jemu tak naprawdę e, wygrać ten film, e, żeby ta jego postać była najbardziej zniuansowana, najbardziej taka e, dwuznaczna, bo no, oczywiście jest to y, film oparty na jakichś tam prawdziwych wydarzeniach, na końcu oczywiście plansze, co się wydarzyło z tym bohaterem i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak mówię, bardzo sprawnie poprowadziła tutaj Anna Kendrick zarówno e, swoją rolę, nie wybijając się na pierwszy plan. Przypuszczam, że może marketing bardziej na to naciskał, żeby jej było więcej, żeby to ona była na, na plakacie, na froncie, ale ona jako reżyserka myślę, że zrobiła wszystko, żeby tak naprawdę zrobić krok w tył i proszę bardzo, proszę pana, proszę, proszę tutaj pokazać, jakie pan ma umiejętności aktorskie i to naprawdę bardzo fajnie wyszło, bo ten bohater jest tutaj, no jest mocny, jest mocny, bywa naprawdę mocny w niektórych momentach pod względem aktorskim. Jako że film dzieje się pod koniec lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku, twórcy mocno tutaj weszli właśnie w ten klimat. Wiecie, klimaty hipisowskie, spodnie dzwony, samochody z tamtej epoki, to wszystko wygląda akuratnie i nadaje temu filmowi takiego dosyć dusznego klimatu, pomimo tego, że koszule były wtedy dosyć mocno rozpięte. No po prostu czuć klimacik lat siedemdziesiątych. Dlatego dla filmu Randka w ciemno w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Randka w ciemno to pyszny film.
Naprawdę w porządku debiut. Zrealizowany bardzo sprawnie, fajnie osadzony w tej epoce e, końcówki lat siedemdziesiątych. E, no mówię, dobrze zrealizowany thriller, ale thriller z taką, no nutką, no bo bez przesady. To nie jest połączenie thrillera y, czy tam powiedzmy z, ko- z komedią romantyczną, ale Anna Kendrick jako osoba, która grywała w tego typu e, właśnie filmach, e, powiedzmy nie najwyższych lotów, potrafiła sprzedać ten klimat, że nas, żeby nas trochę oszukiwać tym, tym właśnie prowadzeniem tego filmu momentami krótkimi, jak w komedii romantycznej, żeby później nas dowalić e, i zrobić. Bardzo sprawnie poprowadzony film. E, Nie chcę mówić, że jak na debiut, po prostu sprawnie poprowadzony film. Myślę, że wiele osób nawet wybierając się na to nie ma zielonego pojęcia, że ta, która jest tutaj na pierwszym planie, jest zarówno też reżyserką tego filmu. To chyba największy komplement w takim momencie, że po prostu jest to solidny film. E, dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, czy widzieliście Randkę w ciemno, która w ogóle chyba za granicą to jest na Netflixie, nie wiem, może u nas też jakoś niedługo wyjdzie czy coś, ale to troszeczkę jak z Hitmanem było, e, że właśnie Hitman wychodził u nas w kinach, a za granicą był na, na właśnie Netflixie i May December chyba było podobnie, więc są czasami takie, że do Europy coś trafia do kin, a na, w Stanach sobie oglądają na Netflixie. Więc jeżeli widzieliście Randkę w ciemno, to dajcie mi znać w komentarzu, czy wam się podobał ten film. E, I ja dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Proszę was oczywiście o zostawienie łapek w górę oraz subskrypcji. E, I to tyle na tą chwilę. Kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.